Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w programie Odpowiedź na pytanie. Dziś moim gościem jest postać niepowtarzalna, kontrowersyjna, postać, której nikomu nie trzeba przedstawiać. Ostatnio wróciła do nas po krótkim urlopie, który spędziła w U S A, odwiedzając również swoją rodzinę na Syberii. Drodzy Państwo, zostańcie z nami. Już za moment wyjątkowy i ekskluzywny wywiad z Zimą. Dlaczego wczoraj znowu Pani do nas przyszła?
No.
Czy ma Pani jakiś plan działania?
Porobię takie kupy białe tam, tam, tu.
To może e, odbiegniemy od tematu na moment. Co Pani jada na śniadania?
Nie mam jakiejś konkretnej diety. Zazwyczaj jeden bezdomny w zupełności wystarczy na cały dzień. Chociaż przed okresem to często zdarza się, że czterech wtrzącham.
Hmm. A ma Pani dzieci?
Nie lubię dzieci, robią ze mnie bałwana.
Podobno lubi Pani śpiewać.
Bardzo często wyję w szczelinach.
Hmm. Ma Pani jakieś e, pragnienia? Coś Pani ma takiego na przykład... E, słabości Pani ma?
Lubię zaskakiwać drogowców.
O, to, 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 to prawda. Ma Pani wielu wrogów w sieci, wielu hejterów. Piszą o Pani zimna, brzydka, wredna. Ostatnio ktoś nawet napisał o Pani, cytuję, zima wypierdalaj. I jak Pani się z tym czuje?
Chujowo.